Dzień dobry, dzisiaj pokazuję kolejną nowość na sklep elektryka dwadzieścia cztery kropka p l. Jest to mm, przenośny i niezwykle podręczny magazyn energii PRO Combo, które ma, jak widzimy, wyjście dwieście trzydzieści woltów, czyli normalne, standardowe mm, e, napięcie w gniazdku. Mm, Co ważne tutaj o przebiegu czystego, pełnego sinusa, czyli każde urządzenie, e, możemy do niego podłączyć bez obaw, że, e, że coś się stanie. E, jest to oczywiście bardzo praktyczne urządzenie dla wszystkich tych, którzy, e, chcą mieć możliwość zasilania swoich urządzeń w każdej sytuacji, czyli na przykład na kempingu, plenerze, mm, czy wszędzie tam, gdzie potrzebujemy zasilania. Jak widzimy, mamy tutaj wyjście, zwykłe gniazdko dwieście trzydzieści, e, mamy również cztery wyjścia U S B, w tym, e, Power Delivery sześćdziesiąt watów, czyli możemy szybkie ładowanie zapewnić naszemu smartfonowi. Mamy U S B typ, typ C, mm, trzy U S B zwykłe, standardowe typ A. Możemy tutaj, e, ładować, e, również magazyn energii za pomocą, e, dołączonej do zestawu, e, e, zasilacza ładowarki samochodowej. Mamy oczywiście zasilacz sieciowy tak samo dołączony do zestawu, czyli jest to naprawdę, mm, dość, e, dość wszechstronne urządzenie. Jest małe, lekkie, zgrabne, mm, a pojemność dwudziestu amperogodzin, e, naprawdę pozwala, pozwala zasilić, e, kilka urządzeń jednocześnie, mm, zapewniając im, e, dostęp do energii i prawidłową funkcjonalność. E, przenośny magazyn energii wyposażony jest także, e, w ładowarkę indukcyjną. Jak widzimy, tutaj mamy u góry ładowarkę indukcyjną, e, czyli naprawdę możemy już, e, ładować nowoczesny smartfon bez, e, bez nawet potrzeby, e, potrz-, potrzeby posiadania, e, k-, e, przewodu zasilającego. E, dzięki wbudowanemu gniazdkowi o pełnym sinusie, o którym wcześniej wspominałem, możemy zasilać także na, nawet telewizor, drukarkę, lodówkę turystyczną, mm, drona, kamery, oświetlenie, no i wszystko inne, co tylko byśmy chcieli podłączyć. Mm, lekka konstrukcja wykonana z trwałego plastiku, e, zapewnia, że naprawdę możemy go zabrać wszędzie, nawet wrzucić do plecaka. E, nie zajmuje on dużo miejsca, nie jest ciężki, więc, więc spokojnie wystarczy, e, wystarczy go umieścić w jakiejś wygodnej, e, torbie, bądź również wziąć do ręki, bo ma fajną składaną rączkę, mm, i przenieść go w odpowiednie miejsce. Jak widzimy, jest także nawet lampka L E D. Możemy nawet zademonstrować, jak ona świeci. Zobaczcie, mamy dwa poziomy, e, natężenia światła, nawet S O S. I na wyświetlaczu już pokazała nam się informacja, e, na temat, e, stanu baterii, ile wat korzystamy. No nie mamy żadnego urządzenia podłączonego, e, ale, e, już widzimy na przykład, że, e, urządzenie, e, jest w sześćdziesięciu dwóch procentach naładowane i, e, na przykład włączenie lampki będzie świeciła ono przez sto sześćdziesiąt dwie godziny.
Magazyn energii Combo Pro wyposażony jest w wyświetlacz L C D, który jest bardzo funkcjonalny i na bieżąco nam monitoruje wszystkie najważniejsze parametry banku energii. Jak wcześniej wspomniałem, wbudowany jest akumulator o pojemności dwudziestu amperogodzin. Jest to akumulator litowy, czyli jest to nowoczesny akumulator, który zapewnia bezawaryjną pracę w, nawet w ciężkich warunkach atmosferycznych, ale także dość szybko się ładuje, jeżeli chodzi o w stosunku do jego, do jego pojemności. Magazyn może być ładowany, ładowany zarówno z sieci za pomocą zasilacza, który dostajemy oczywiście w zestawie. Dostajemy zasilacz z sieci, dostajemy gniazdo e, zapalniczki samochodowej, który, przez które też również możemy mm, ładować e, nasz magazyn energii, ale także możemy go ładować bezpośrednio z paneli fotowoltaicznych. E, Co więcej, posiada on także funkcję autowyłączenia, czyli jeżeli e, obciążenie e, magazynu nie będzie wykrywane, to on się automatycznie wyłączy, tak aby kumulować tą energię. Ten model, jak również jego większego brata o jeszcze większej pojemności znajdziecie w naszym sklepie na sklep elektryka dwadzieścia cztery kropka p l, do którego serdecznie zapraszamy. Link, link w opisie pod filmikiem i tam również więcej informacji i danych technicznych. Także zapraszam do zapoznania się i do zakupu, a w razie pytań do kontaktu. A tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia.